Witam Was serdecznie dzisiaj za pośrednictwem YouTube'a. Chciałbym z Wami porozmawiać o wyłudzaczach telefonicznych, albo jak ich nazwać, wyłudzenia telefoniczne, naciągania telefoniczne. Tym razem ofiarą padła moja mama. I mi się wydaje, że oni mają bazę danych z takich starszych osób i po prostu ich atakują telefonami, licząc na to, że ta starsza osoba albo odbierze, albo na przykład oddzwoni i będzie miała naliczanie. I jak moja mama płaci abonament 30 zł, to przez te parę miesięcy raz rekordowo musiała zapłacić 96 zł. I mam pytanie, czy u Was się to dzieje, czy też znacie takie osoby, które są tak napastowane telefonicznie i co w tym wypadku zrobiliście? Bo na przykład teraz sprawdziłem abonament, mojej mamie wyszedł 30 zł, udało się ten proceder zatrzymać, a mianowicie trzeba było iść do salonu, w którym mamy ten abonament i zablokować wszystkie międzynarodowe rozmowy. Jeśli ktoś ma rodzinę niestety za granicą, no to jest dość trochę duży minus, ale na szczęście jeśli zablokujemy te rozmowy międzynarodowe, zostaje jeszcze WhatsApp, który działa nawet po zablokowaniu właśnie tych numerów i mamy już święty spokój. Tak więc pytanie dla Was, czy znacie ten proceder, czy też się z nim spotkaliście, czy znaleźliście inne rozwiązanie, bo ja na przykład za każdym razem ten numer blokowałem, ale oni mają chyba setki tych numerów, bo znowu dzwonili z innych krajów albo z innych numerów i nie szło tego powstrzymać. A jednak jeśli takie telefony mamy 3-4 na dzień, jest osoba starsza, to może się pomylić i znowu nasz rachunek szybuje mocno w górę. Tak więc dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się zdarzyły takie procedery, czy spotkaliście się z takimi wyłudzeniami i co zrobiliście w tej sprawie. Serwus, trzymajcie się.